Cześć wszystkim, tutaj Alex. Pokażę wam dzisiaj Hitmana nowego, nie, Dishonored. Kurde, ta inna gra, która nie potrzebuje multi. Assassin's Creed trzy, już sobie przypomniałem. To jest właśnie ona, to jest oddzielne zupełnie menu mm, trybu multiplayerowego. I cóż, mogę wam tutaj opowiedzieć mnóstwo rzeczy. Pokażę wam tutaj, jak to mniej więcej wszystko wygląda i dlaczego to wiem. Pewnie myślicie, że dlatego, że dużo grałem, że wszystko y, sprawdzałem po kolei, że sprawdziłem każdą opcję, zobaczyłem, co tylko tutaj jest ciekawego, ale odpowiedź jest taka, że po prostu wszystko to już znamy z poprzednich części. Bardzo się Ubisoft tutaj starał to jakoś urozmaicić. Z trailerów rozumiem tyle, że tym razem jesteśmy jakimiś użytkownikami hmm, komercyjnej wersji Animusa. No i możemy się wcielać jako, niejako dla zabawy tutaj. Z tego tak wynika właśnie, mu, tak jak powiedziałem, z trailerów tutaj yy, są jakieś rzeczy do odblokowania i tak dalej, i tak dalej. Wskakują levely, tu mamy zdolności, takie nasze własne klasy, to wszystko jest oczywiście znane. Jak widzicie, kurczę, bardzo mało grałem, ale już zdecydowałem się nagrywać ten materiał. Dlaczego? Dlatego, że, jakby to powiedzieć, wszystko jest znane. Kurczę, zagrałem chwilę i ta gra jest dosłownie, kurczę, taka sama jak, nie wiem, jak Brotherhood, jak Revelations. Nawet te wszystkie zmiany, jakie wprowadziła kampania Asasyna, zostały tutaj totalnie olane. I to jest już strasznie dla mnie dziwne. Ja myślę, że może nie ma trochę powodu, żeby marnować materiał na ten multik. O, przegapiłem jakby sprawę specjalnie, świadomie przy okazji Revelations, ale teraz może, żeby już dopełnić całości, żebyście wiedzieli, co tutaj dostajecie na płycie, a właściwie dwóch płytach, bo Assassin jest kolejną grą w tym roku, którą dostajemy na dwóch płytach, na drugiej jest właśnie tryb multiplayer. No i cóż, to dwa nowe tryby. W tej chwili pokażę wam dominację, ja ją widziałem na Gamescomie, więc y, mogę bez problemu się o niej wypowiadać. Jest to oczywiście, kurczę, co można robić w Asasynie nowego. Możemy myśleć nowe tryby, nowe zdolności, robić nowe mapy, nowe postacie, no i dokładać. Bardzo dobrym pomysłem byłoby, nie wiem, nowe mechaniki, coś z koniami wymyślić, coś z wyścigami jakimiś po dachach, tory przeszkód, żeby, nie wiem, żeby system walki jakoś, kurczę, wczepić w to wszystko. I to, nie wiem, zaczęłoby może mieć jeszcze większy sens niż to, że tutaj ciągle mamy to samo, ciągle mamy te zabójstwa, to chowanie się w tłumie i tak dalej, i tak dalej. To nie jest jakieś e, na tyle dobre, żeby to przerabiać na tyle sposobów w obrębie jednej serii. No, co roku, co roku, już kolejny rok mamy ten multiplayer, który wygląda naprawdę tak samo i mimo, że mamy tutaj nowy silnik, mimo, że są zmiany w sterowaniu, to mam straszny problem, żeby się ponownie w to kręcić. Bardzo dużo czasu spędziłem przy okazji Brotherhooda.
Your objective is to capture and defend territories to score.
Bo wiadomo, wtedy... Wtedy to było coś całkowicie nowego, wtedy się chciało z tym zapoznać i tam mam największe jakieś wyniki nabite. Przy okazji Revelations prawie całkowicie to zlałem, sprawdziłem tylko parę tych plików do odblokowania.
One of your territories is under attack.
No a w tej chwili już naprawdę mam problem z wykrzesaniem sobie yy, w sobie jakiejś tutaj ochoty do dalszego grania. I dobra, i czymże jest mm, dominacja?
Your team lost a territory.
Dominacja to jest taki tryb, gdzie mapa jest dzielona zazwyczaj na trzy części. Tak, widzicie, ja teraz jestem przy B, tam jest A wrogów, tam jest C nasz. I mapa jest podzielona właśnie na te obszary, nie tylko te koła. W centralnych częściach tych obszarów są takie koła. Ja zaraz przyjmę tutaj punkt. No i chodzi o to, że na terenie obszaru wrogiego my jesteśmy zwierzyną, przeciwnik jest polującym.
Your team captured a territory.
I to jest jakieś takie zablokowanie na zasadzie, wiadomo, jak w ścigającym.
Lost the target.
Oni mają nas tam na radarach, tak mi się zdaje. I na nas polują, musimy uważać. O, tu jest jakiś przeciwnik. Tu jest jakiś przeciwnik, yy, który zaatakował mojego kolegę. Ja muszę o, w tym obszarze... Dobra, teraz oberwę, bo dostałem bombą dymną. Muszę tej chwilę przeżyć, żeby wiadomo, yy, obszar został zajęty. Muszę w tym kole gdzieś się schować w tłumie, gdzieś coś spróbować i wypatrywać naszych wrogów.
Domination.
Oczywiście w trybach drużynowych mamy takie same skórki w, w obrębie no, wszystkich tych naszych sojuszników, czyli wiemy, jak wyglądają nasi wrogowie, musimy ich wypatrywać i no cóż, yy, musimy ich identyfikować, musimy znajdować, gdzie, którzy to są oni, którzy to są wrogowie. Teraz się bronimy. O, tu jest ktoś na przykład kolejny, może to on, może to tamten, może poszedł tam. Oczywiście najlepiej gdzieś
One of your territories is under attack.
siąść, przyczekać. No i teraz się wszyscy rzucą tam. Mapy to jest wszystko znane, mechaniki takie jak były. Animacje też praktycznie, kurczę, nie wiem, bardzo dużo animacji było w tym singlu. Tutaj jest z tym jakiś problem okropny. Oho. Tu gościu chciał zmienić przebranie i tak dalej. Są to umiejętności, ja mam rozrzucanie teraz monet, żeby tłum się zbiegł i żeby to był problem dla mojego y, ścigającego.
One minute remaining.
Jest standardowe, całkowicie standardowe przebranie i są noże. Teraz właśnie są trzy aż zdolności, bo pod Y mamy na zwykle świecie nóż. Są pewne zmiany w sterowaniu. No teraz odpychanie ludzi podczas takiego zwykłego, w miarę szybkiego chodzenia, to jest trzymanie tylko A. Teraz nie musimy do wspinania trzymać A podczas wciskania spustu, tylko sam spust i tak dalej, i tak dalej. Nie ogłuszamy już y, przyciskiem B, tylko tym samym co zabijamy.
One of your territories is under attack.
O, i teraz gdzieś tu jest wróg. Gdzieś tu jest wróg. Jest oczywiście bicie serca.
You have been stunned.
I mnie ogłuszył bardzo ładnie. Tylko że mam oczywiście problem, bo ja tu zaraz wstanę. On może się teraz tylko schować.
No właśnie, i moi go dopadli. Więc, no cóż, łatwiej się trochę jest bronić niż atakować. Najłatwiej jest oczywiście, no, pójść gdzieś, gdzie nie ma wrogów i zaraz to wszystko wygramy. Jakaś w miarę dobra tutaj akcja. Osiągam poziom szósty, one się gdzieś tam w tle wbijają, w ogóle mnie to nie interesuje.
Your team has won.
Achievement, o, achievementy są fajne. Bardzo fajnie, to bardzo dobrze świadczy o mnie, że dopiero teraz go dostałem. Są fajne animacje na sam koniec, zwłaszcza w tych trybach, gdzie każdy gra na swoją, na, na swój rachunek, kiedy widzimy takie, kurczę, nie wiem, nasza postać idzie i zabija trzy postacie po kolei w ładnej animacji. To to jest fajne. O, takie coś w sumie, no. No, o takie coś mi dosłownie chodziło. Myślałem, że teraz tego nie ma, czyli jest zawsze, to fajnie sobie zobaczyć na koniec, się pochwalić przed innymi, że oto byłem ja, tylko wiadomo, najlepiej to wygląda w jakichś pojedynczych, gdzie gramy na własny rachunek, kiedy wiadomo, który awatar jest nasz. No i dobra, ja teraz wychodzę i wam pokażę jeszcze jeden tryb, który jest tak diabelnie dyskusyjny, że o matko. Dobra, udało mi się dodatkowo znaleźć mapę z ze scenerią zimową, to jest chyba jedyne nawiązanie do mechanik, nowych mechanik z singla.
Your objective is to work as a team to reach the next sequence. Score before the timer runs out.
I cóż, mam tutaj swoją standardową postać, jest to tryb koopowy, tak, takie coś, gdzie biegamy sobie razem, dosłownie biegamy, bo tutaj praktycznie nic innego nie robimy. Biegamy sobie razem, jesteśmy w jednej drużynie i mamy dopaść gości mm, sterowanych przez sztuczną inteligencję.
New sequence reached.
O takich jak ten
Extra time.
i takich jak ten. O, tu już koleżanka go dopadła, dobicie i tak dalej.
Quadruple multi-kill.
Mamy wyznaczone cele, musimy je jakoś w współpracy jak najbardziej mm, sprawnie zlikwidować.
New targets available.
Tu jest punktowany y, przede wszystkim czas, znaczy punktowany, liczy się przede wszystkim czas zrobienia, bo jeżeli minie, to jest koniec y, całej sesji, ale punktowany jest sposób zabicia i tak dalej, to wszystko, co znamy z podstawowych trybów i bardzo dużo punktów jest za, za zrobienie tego w tym samym czasie. Tak więc warto w tym przypadku mieć mm, ogarniętą ekipę, żebyśmy mieli komunikację, żeby było trzech jakichś kolegów i żebyśmy wiedzieli dokładnie kto, kto co robi, bo w tej chwili widzicie, to jest takie bieganie i kto go pierwszy dopadnie.
Double multi-kill. New sequence reached. Extra time.
Ja myślałem, że ja dopadnę, tutaj nie, gościu dopadł, no i wszyscy robimy jak tam, hmm, co nam popadnie, więc to jest takie, kurczę, nie wiem, staranie się zrobienia czegoś na podstawie koopa, jeszcze ta, ta gra, ta Wataha ma osobną opcję w menu, poza grami, wiadomo, Virtusami.
New targets available.
No i jest to coś w stylu, nie wiem, przetrwania do kolejnych fal, tam się punkty nabijają na górze, przechodzimy do kolejnych sekwencji i teraz gdzie jest przyjemniaczek?
Double multi-kill.
Tutaj. Jeszcze po lewej stronie, jak widzicie, mamy pewnego rodzaju wyzwania. Zdobądź premię za ciszę lub za incognito. Nie wiem, spróbuję teraz to zrobić, ale oczywiście jak ja to będę próbował robić,
New sequence reached. Extra time.
to ktoś tutaj przybiegnie i go zarąbie. Dyskretny.
Cichy. I teraz możemy go zabić. Zrobiliśmy wyzwanie, jakoś więcej punktów. Są jeszcze oczywiście bonusy, żeby kogoś zabić za, za dodatkowy czas.
New targets available.
No jest to straszny, w takim, z takimi losowymi osobami to jest straszna bieganina, łapanie dosłownie ochłapów, żeby kogokolwiek zabić. No i te wyniki nie są za bardzo zadowalające. O, teraz się ładnie chłopaki ustawili, tylko że widzicie, jeden się rzucił, więc teraz wszyscy muszą,
New sequence reached.
teraz wszyscy muszą zabijać.
Extra time.
Zabójstwo z ukrycia.
Kill the extra target.
No i wiadomo, teraz bym musiał się na przykład schować gdzieś w ścianie, gdzieś zawisnąć i zabić z zaskoczenia, z ukrycia, a to jest dość trudne, bo oczywiście zaraz ktoś przybiegnie i go zarąbie.
New targets available. Extra target killed. Extra time.
No, tak więc ten tryb wypada tak sobie. Liczyłem, kiedy słyszałem, że w Asasynie będzie w końcu koop, to liczyłem na jakieś fajne misje, yy, dobrze pomyślane, zaprojektowane jakoś specjalnie pod, nie wiem, dwie, może więcej osób. Coś w stylu jakichś takich asasynowych spec opsów i to by miało naprawdę jakiś, kurde, fajny potencjał, bo było mnóstwo jakichś standardowych misji w obrębie kampanii od Assassin's Creed dwa, które już się opatrzyły, które Ubisoft już woli omijać, ale które by się świetnie mogły sprawdzić w przypadku... O, widzicie, biegniemy.
New sequence reached.
I zaraz małe koleżance, koleżanka mnie teraz wyklina i leci po kolejnego, żeby, żeby zdążyć.
Extra time. Double multi-kill.
No, przy każdym zabójstwie właśnie mamy, przy każdym kolejnej ofiarze czy celu mamy te wyzwania.
New targets available.
Warto brać je pod uwagę, jak kombinujemy z innymi. No i właśnie liczyłem, że może coś będzie bardziej zaprojektowane pod taki bardziej standardowy, nie wiem, koop pomyślany specjalnie pod te opcje, a nie jakaś taka bieganina z rzuconymi na mapy z multi
You have been stunned.
sztuczną inteligencją i kazać zabijać na czas jeszcze.
Double multi-kill.
Zgiń. Jest wielobójstwo, kolejne wyzwanie, bardzo fajnie.
New sequence reached.
Jest ze dwadzieścia pięć tych sekwencji, ja już jestem dziewiąty, więc idzie to bardzo szybko.
Extra time.
No jakby nie było czterech, aż graczy nabija tutaj punkty. Co jeszcze jest warte powiedzenia? Powraca sklep znany z Revelations. Kupujemy sobie te wszystkie duperele, którymi obławiamy się standardowo jakoś grając i oblokowując sobie, czy to zdolności, czy to elementy do wystroju naszej postaci, czy awatary jakieś, czy filmy różne takie bardzo bogate hmm, zaplecze, które no jest oczywiście warto odblokowywania, jeżeli nas gra wciągnie. I doszły teraz mikro, mikrotransakcje. Wszystko jest wyrażone w dwóch walutach, w walucie zdobywanej w trakcie gry i w walucie kupowanej za prawdziwe pieniądze.
New targets available.
Widzę, że zaraz przegramy.
thirty seconds remaining.
No jak wiadomo, niekoniecznie hmm, osoby wygrywające gdzieś tam, mające lepsze rzeczy, niekoniecznie muszą to sobie odblokowywać, ale po prostu mogą Boże, nie wiem, co się stało.
Ten seconds remaining.
Cel uciekł, ogłuszyło mnie, ale mogę sobie po prostu to kupić i to też jest jakaś metoda. Jest sekwencja dziesiąta, normalnie za to acik, ale ja już go dostałem. No i cóż, to by było chyba tylko tyle. No i nie wiem, co zrobić z tym multikiem w Assassinie. On jest w tej chwili jakiś... Właśnie jak wychodziło Brotherhood, to ja wiedziałem, że to może być z jakimś pomysłem, że ktoś może chciał zrobić coś fajnego i to się grało dobrze, bo nie było czegoś takiego. Teraz, kiedy on po raz trzeci powtarza się w, w tym samym praktycznie, to naprawdę nie mam pojęcia, co o tym sądzić.
New targets available.
To nie jest coś, co będę się zagrywał, tym bardziej, że jeżeli mam już cokolwiek nabite na poprzednich grach.
Thirty seconds remaining.
O, teraz może ładną akcję jakąś zrobimy. Nie, bo ktoś oczywiście... No, ktoś oczywiście wyskoczył wcześniej. No ale zabici wszyscy.
Quadruple multi-kill.
Wykończamy cele. No super, taka, taka też może być zabawa. W ogóle nie używam tych zdolności, no bo jakoś też trzeba mieć ku temu zdolność.
New targets available.
Ja się staram tylko biegać i dorwać. O, w ogóle się rozpętała śnieżyca. To jest strasznie fajne swoją drogą graficznie. No i cóż, tak jak mówię, to nie do multika będziecie kupować tę grę. Ojej, oj.
Triple multi-kill.
A dla bardzo fajnego, wypasionego singla, który mi podpasował, chociaż ym, potencjał był dużo większy.
Kill the extra target. Thirty seconds remaining.
No i cóż, tak wygląda multik, po raz trzeci praktycznie to samo w Assassin's Creed. Multik robiony na siłę, chociaż kiedyś, no kiedyś to był robiony może z potrzeby, teraz jest dorzucany, bo już raz zrobiono sukcesem, to nie wypada, żeby tego nie było dalej.
Extra target killed. Extra time.
Teraz dzięki wielkie za uwagę, no i zakończyliśmy swoje gameplayowe podboje z Assassin's Creed trzy, teraz to już tylko recenzji się spodziewać. Dzięki wielkie i cześć!
Double multi-kill. Thirty seconds remaining.